Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przybywał w jakimś miejscu na modlitwie i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się, jak Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do nich: Kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Dalej mówił do nich: Ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: Przyjacielu, użycz mi 3 chlebów, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam mu co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: Nie naprzykrzaj mi się, drzwi są już zamknięte i moje dzieci leżą ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać tobie. Mówię wam, chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. Ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Jeżeli któregoś z was, ojców, syn prosi o chleb, czy poda mu kamień? Lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Panie, naucz nas modlić się. Tymi słowami zwraca się jeden z uczniów do Jezusa, prosząc Go, aby nauczył modlić się. No cóż, mistrz ma takie zadanie, aby swoich uczniów wprowadzić w tajemnicę wiary i modlitwy. Tym zdaniem, Panie, naucz nas modlić się, w naszej pallotyńskiej wspólnocie rozpoczynamy każdy dzień, prosząc Jezusa, żeby On rzeczywiście był naszym mistrzem, żeby był naszym nauczycielem modlitwy i naszej wiary. Jezus rzeczywiście dzisiaj, jak jesteśmy tego świadkami, jak słyszymy to w Ewangelii, uczy swoich uczniów i daje tą najważniejszą, najpiękniejszą modlitwę, którą każdego dnia przynajmniej kilkukrotnie wypowiadamy. Modlitwę Ojcze Nasz. Zwracamy się do Boga jak do Ojca. Prośmy więc dzisiaj, w tą ostatnią niedzielę lipca, o to, żeby rzeczywiście On był naszym Ojcem. Żeby dawał nam to, czego potrzebujemy do życia każdego dnia i odpuszczał nam nasze winy, bo przecież i my odpuszczamy tym, którzy przeciwko nam zawinili.
Panie, naucz nas modlić się, to wezwanie nie tylko do tego, byśmy nauczyli się tej modlitwy na pamięć, ale przede wszystkim tą modlitwą, dzięki łasce Jezusa, na co dzień żyli i wypełniali jej piękne słowa i piękne wezwanie.